Siemanko, to ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Dzisiaj pogram, tak jak widać, z Sandalfonem, Władcą Mocy. Będzie to <clears throat> Prison Lock, czyli e, taka śmieszna talia, e, która cały czas sama się recyklinguje, czy tam sama się przewija, że tak powiedzieć, dzięki e, kosmicznej osobliwości, która po prostu wrzuca nam talię, e, wrzuca nam kartę z cmentarza z powrotem do biblioteki i w ten sposób e, tworzymy, możemy troszkę zapętlić tą naszą talię i możemy kilka razy wyciągnąć więzienie, kilka razy możemy wytargać, znaczy kilka razy po prostu musi, możemy, cztery razy możemy zrecyklingować kartę z cmentarza, e, dzięki czemu możemy zagrać na przykład cztery razy więzienie. E, albo cztery razy cesar, cesarską wierność Kasandry z unikatowych kart. E, Okej. Ten deck to jest fajny, ale na pewno jest sporo rzeczy, które go kontrują. Na pewno kontruje go Potęga Morza. E, z nic nie dzieje się przypadkiem. Na pewno kontrują go masa e, wydarzeń. E, Tydzień podatków go skutecznie spowalnia, e, przez co możemy przegrać grę. E, Ślepi arbitrowie całkowicie go praktycznie blokują w late game'ie, bo możemy zagrać tylko trzy karty dzięki przez ślepych arbitrów, czy, a, a, a w late game'ie musimy tych kart zagrać naprawdę sporo. Najwięcej obozowisk, rzek klejnotów, ewentualnie wyszukiwarek, kamieni oświecenia. Plus do tego jeszcze może cesarskie wierności Kasandry i tak dalej, więc tych kart, no i jeszcze ten, jeszcze dziedzictwa trzeba też zagrać parę razy, więc tak jak mówię, ślepi arbitrowie na pewno go blokują i, i no i to jest kontra po prostu na ten deck. Ślepi arbitrowie, tydzień podatków i potęga morza. Okej, to może jak ten deck wygląda. Są cztery razy tydzień wiedzy, cztery razy świętowanie, wszystko służy po to, żeby dobrać jak najszybciej karty, cztery razy mroczny asasyn, żeby wbić jakiś damage po tym, jak zagramy więzienie albo pustkowie. Cztery razy wróżbita do wyciągania unikatowych łutów szczęścia, cztery razy wilczy wartownik do blokowania i do tego, żeby zyskać trochę czasu. Cztery razy dziedzictwo, raz poprawiona taktyka, cztery kosmiczne osobliwości, to jest chyba w sumie jedna z najważniejszych kart w tym decku, cztery razy ołtarz cieni, cztery, znaczy w sumie no bez tej karty ten deck by nie istniał. Cztery razy ołtarz cieni, cztery razy obozowisko, trzy razy obserwatorium, cztery razy rzeka klejnotów, trzy razy kamień oświecenia, raz kosmiczna reorientacja, dwa razy wieża niepamięci, raz cesarska wierność Kasandry, trzy razy pustkowie, trzy razy tron i raz więzienie. Okidonki. Zagrajmy coś tym kosmicznym deckiem. No jak mówię, nie, nie przepadam za Sandalfonem, dlatego że na nim są same jakieś takie krapowate, dziwaczne deki, albo Wombo Combo, albo właśnie ten Prison Lock, który dla mnie te deki po prostu trochę psują grę. Dzięki Bogu, że te zostały zmienione zasady zagrywania, znaczy w Base dwa zostały zmienione zasady zagrywania unikatowych łutów szczęścia i można zagrać tylko jeden unikat raz i to wszystko. Więc to jest moim zdaniem bardzo dobre i ten deck po prostu przestanie istnieć i chwała po prostu za to Ubisoftowi, bo po prostu ten deck był kaszaną jak dla mnie. Dobra, pójdźmy przeznaczenie, dobiorę sobie kartę i następna tura.
Jest jakiś kurczę strzelec. No dobra, zagramy swojego kurczę blokersa. Mam w sumie kurczę tego ziomka, mam więzienie, więc ewentualnie mogę wytargać nim e, cesarską wierność Kasandry, albo po prostu poczekać, aż dojdzie mi tron, zagrać tron, zrobić combo z więzieniem, e, zagrać więzienie, a później jeszcze jak mi dojdzie kosmiczna osobliwość, to wszystko zrecyklingować i zagrać tego gościa i znowu wróci do mnie z biblioteki, wróci do mnie więzienie na rękę, więc w sumie można, tak jak powiedziałem, ten deck tak zapętlać. Dobra, to i let's go. Zapętlony deck po prostu. Honki donki, ziomek to gra. W sumie tutaj, niech mu będzie. Co ja mogę zrobić? Mogę zagrać to i w sumie kamień oświecenia mi styknie. Jest to, to jak zginie, to jest też w sumie jest bardzo ważne, żeby jak najszybciej jakaś jednostka padła nam na cmentarz, bo bez tego nie odpalimy dziedzictwa. To jest w sumie też niezła kontra, nie, nie dopuścić, żeby jakakolwiek jednostka z tego deku zginęła i w sumie ten Sandalfon też będzie udupiony, bo nie będzie mógł użyć dziedzictwa po tym, jak użyje tronu, więc to też jest nie, taka ciekawa taktyka na tego Sandalfona. Po prostu nie dopuścić, żeby jakieś, jakiekolwiek jego stworzenie wylądowało na cmentarzu. Dobra, coś takiego. <clears throat> Czy ja mam kolejnego blokera? Mam blokera, dobra. Co ja tu mogę zrobić? Mogę użyć albo tego. Mam kosmiczną osobliwość. Trochę mało obozowisk mam i nie mam żadnej rzeki klejnotów. Jak na razie do komba to mam tylko ten. E, dziedzictwo i, i kurczę więzienie. No w sumie potrzebuję jeszcze mieć więzienie ten. E, potrzebuję mieć jeszcze tron. E, co najmniej kilka, dwa, dwa obozowiska i jedną rzekę klejnotów. Nie wiem, nie, nie liczyłem dokładnie, ile tam potrzeba tych kart, żeby to weszło. Z tego mam trzy surowce, no to potrzebuję to i potrzebuję jeszcze dwóch obozowisk i wtedy będę mógł użyć, kurczę, najpierw tronu, a później uzbieram surowce, żeby użyć więzienia. Znaczy w sumie jeszcze potrzeba mieć co najmniej z dwa surowce dodatkowe, żeby zagrać jakąś jednostkę, czyli na przykład tego mrocznego asasyna, to w sumie trzeba mieć siedem surowców po tym, jak się zagra tron. Czyli no tak, trzeba mieć dwa co najmniej, albo jedno obozowisko i bodajże, znaczy dwa obozowiska, jedną rzekę klejnotów i wtedy mamy siedem surowców po tym, jak zagramy dziedzictwo. E, dobra, to ja sobie zagram tego ziomka. E, dobiorę sobie kartę chyba. W sumie z tego też sobie dobiorę kartę i następna tura.
Jakiś asasyn. Czy jakąś wyszukiwarkę? Nie mam wyszukiwarki, ale mam kamień. Miodziu. Co teraz? Teraz mogę użyć ołtarza cieni. Jak coś jeszcze zagra. Lilim. Kolejne dziedzictwo, Boże. Gdzie jest tron jakiś? Ja tu potrzebuję tron. Dobra, ołtarz cieni, no to wychodzi, że to jest jedyna opcja. Bo za dużo damage'u już wezmę na klatę. To i teraz tak. Nie wiem, czy dobierać kartę, czy może już levelować, bo jeszcze muszę dodać piąchę jedną, żeby zagrać asasyna jakiegoś później. Eee, więc chyba pójdę w tą piątą chorągiewkę i następna tura. Dobra, teraz garant nic mi nie zrobi. No i co ja tu jeszcze potrzebuję? No potrzebuję tak, no trochę kiepawe to jest rozdanie, bo, bo nie mam ani tronu, ani nie mam kurczę obozowisk, ani nie mam rzeki klejnotów. To jest totalna porażka jak na razie. Bo nie ma co grać nawet więzienia bez ten, bez tronu. To się mija z celem zupełnie. Eee, dobra, to sobie dobierzemy kartę ponownie. Wieżę. Wieżą też można, tak jak mówiłem, wykończyć przeciwnika, więc to jest nie najgorsza opcja też. I co tu robić? Wygrać ten ostatni ołtarz? No nic, zagram ołtarz. Ponownie. Dobiorę sobie kartę, jest jakaś rzeka klejnotów w końcu. Co z tego, jak brakuje mi jeszcze dwóch obozowisk i tronu, żeby to kombo działało. To zajebiście. No teraz to na damage'u na klatę dostanę tonę. Więc po prostu zajebiście. Nie wiem, mogę to poblokować tymi gośćmi, ale to się trochę mija z celem. Mogę jednego zagrać, żeby coś zablokować. Więc tak, tutaj przeniosę to. To jest taka pięć, siedem, dziewięć, dwanaście damage'u. Zajebiście. Jeszcze jak my dojdziemy jakaś, do, jakaś dopałka, albo jak ma jakieś kominy, to jeszcze się okaże, że to będzie G G. No ja to nie mam co zagrać, nie mam ołtarza cieni, muszę zagrać chyba ten kamień, kurczę, oświecenia, żeby dobrać sobie jakieś karty. Może dojdzie w końcu coś do komba, no oczywiście dalej nie ma tronu, więc dalej nie mogę odpalić kombo. Dalej kombo nie zadziała. Eee, mogę co? Dobrać kartę albo jeszcze wziąć i odpalić tą śmieszną, poprawioną taktykę, ale szczerze mówiąc nie chce mi się tego zbytnio odpalać.
Dobiorę jeszcze sobie stąd kartę. Może kolejny asasyn, zajebiście. Nie wiem, mogę użyć jednej kosmicznej osobliwości i ewentualnie dobrać z niej kartę. Ale czy chcę to robić? To już tak nic nie zmienia na razie. Ten damage i tak dostanę teraz w tej turze, więc zajebiście. Miodzio, po prostu miodzio. Teraz dwa paosy i G G. A ja dalej tronu nie mam. Chryste. Gość jakiś czarek chce mnie wywalić. A wywalaj. No właśnie, to jeszcze łuty szczęścia Inferno w jakiś tam sposób kontrują też na pewno ten deck. Jakieś kurcze egzorcyzmy Garanta i tak dalej. Więc to też może być upierdliwe. Pytanie, czy on coś takiego ma w tym decku swoim. No nie no, teraz jak tronu nie dostanę albo ołtarza cieni, no to jest po mnie praktycznie, bo tutaj nic nie zrobię. Niczym tego, znaczy mogę to jakoś blokować tam, Boże, jaka karta, nie wierzę. Eee, Jesus, potrzebuję po prostu jakąś konkretną kartę. No i tak, jak dobiorę teraz kartę i dojdzie mi tron, to i tak nie zagram asasynów, to jest i tak, kurczę, powiem, dupa nieładnie. No kiepsko to mi się widzi. Mogę zagrać to, coś wywalić, tylko co? Wywalę jednego asasyna, wywalę tego ziomka. Tron, ja potrzebuję tron, no po prostu bez tronu tutaj nic to nie ruszy w ogóle. Mogę wywalić, no i albo ta wyszukiwarka też by mi się przydała, oczywiście nie ma wyszukiwarki. Eee, co by to wywalić? Dziedzictwo jedno? Chyba wywalę dziedzictwo. I dostałem obozowisko, zajebiście. Ile mam tych obozowisk? Dwa obozowiska i ten. No wszystko mam na combo, tylko nie mam e, tronu. To jest kaszana. Nic tu nie zrobię. I on ma kart jedenaście, z wieży ja mam dwadzieścia, no to jest G G dla mnie, jak wieżę użyję. Więc po prostu zajebiście. Nie wiem, mogę odpalić to i dobrać kartę, zobaczymy co wyjdzie. Rzeka klejnotów. A ile ona kosztuje? trzy. Dobra, wezmę to, jeszcze raz użyję. Jest wyszukiwarka, Jesus Christ, dobra. Będzie combo chyba. E, to tak, to teraz tron. E, w sumie, no nie, no dobra, bo chciałem tak się zastanawiać, czy nie wziąć cesarskiej wierności, dobra. Tron, bingo, to, wywalamy, to, heja, e, teraz jeszcze to, heja to jest siedem, piącha, ten ziomek, więzienie i następna tura, Jezus Maria, wymęczyłem to jakoś.
Mogłem zagrać to od biedy, ale tutaj mogę zabronić mu tylko wystawiania stworów albo wystawiania, albo zagrywania czarów. To się raczej mija z celem. Problem w tym, że ja mam tylko sześć punktów życia i mam asasyna na polu bitwy, to zajebiście. To teraz tak, odrzucimy sobie to. Bingo. E, zagramy sobie tego ziomka. Wytargamy sobie z powrotem więzienie. E, I co? Zagramy sobie tego koleżkę. Tego koleżkę. To jest sześć. Pyk. Więzienie kolejne. I następna tura. No i tak go można trollować. Mam jeszcze dwie kosmiczne osobliwości, więc praktycznie jeszcze mogę dwie, dwie tury. No i wziął się poddał gościu, bo to już było pozamiatane dla niego. Lonki Donki. Pierwsza gra jakoś wymęczona. To proszę następną w takim razie. Damiria. O, no właśnie, Damiria też jest pewną kontrą na ten deck na bank. Więc tu może być gruby problem, żeby to wygrać. Czy ja to chcę? No, niech będzie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Eee, przeznaczenie i następna tura. No Damir jak to dobrze rozegra, to może to bez problemu wygrać. Wystarczy, że mi odrzuci karty. Wystarczy, że odrzuci mi kosmiczną, e, kosmiczną osobliwość e, i tyle. Wszystkie. Znaczy to wszystkie, które mam tena, chyba że ma jakieś egzorcyzmy garanta, no to wtedy też. Dobra. Zagram to, to i następna tura. Jak mi zacznie wyrzucać karty z ręki, to po prostu jest G G dla mnie w tym momencie. Jak nie odpalę kombo oczywiście z więzieniem prędzej, bo jak odpalę więzienie, ona będzie miała zero surowców, to wygrałem, no. A jeżeli ona szybciej zacznie mi wywalać karty z ręki, no to będzie pozamiatane. E, zaraz, co mi tam wypadło? Rzeka klejnotów mi wypadła. Aha, bo ten krab ma... Jezus, zapomniałem, że to ma obszarowy wybuch. Jesus Christ. E, to był błąd. Dobra, takie coś w takim razie. To dobierzemy sobie karty. I następna tura. No szkoda tej rzeki klejnotów trochę. Już była jakaś tam karta do niesamowitego Prison Locku.
Zamek Prisona, no po prostu, no ziom, dawaj, Jezus Maria, no. Na szczęście te gry długo nie trwają tym deckiem. To nie jest jakaś tam przewijarka, gdzie trzeba pół godziny przewijać gościa. Więc można sobie nawet pograć fajnie tym deckiem, no nie powiem, no ale ja, ja tak mówię, nie, nie przepadam za tymi deckami Sandalfona. Ani za Wombo Combo, ani za tym kurczę Prison Lockiem. Dobra, coś takiego. Tego ziomka tutaj, bo cała reszta ma niewrażliwość na odwet. cztery damage na klatę, czy ja chcę to przyjąć? Od biedy mogę przyjąć, odpalę sobie ten kamyczek oświecenia. Dostałem dwóch dziadków i dostałem pustkowie. No i jest to piąta flaga i następna tura. Oczywiście nie mam jeszcze praktycznie żadnej karty do kombosa. Zajebiście. No jeszcze sześć damage'u na klatę. No nie widzi mi się to zbyt różowo. No Lili jest tron, no to zajebiście po prostu. Mam dziedzictwo, mam coś na cmentarzu, ale tak, nie mam żadnych, kurczę... Nie mam po prostu żadnych ee, obozowisk ani, ani rzeki klejnotów, więc krap totalny. Ale mam to na szczęście, to sobie zagramy to. I następna tura. No i zaczyna się wyrzucanie kart, więc to będzie G G już w tym momencie dla mnie, jak mi wywali to chociażby. Albo dziedzictwo. No G G, pozamiatane. <clears throat> Tak jak mówię, ten deck ma masę wad, więc tutaj nie ma co się podniecać, że to jest jakiś mega imba, nie wiadomo co. Bo tak naprawdę można to bardzo łatwo skontrować ten deck. No i co ja mogę teraz zagrać? Mogę zagrać to ponownie. On mi znowu coś z ręki wywali, więc zajebiście. To dobiorę sobie jeszcze kartę. Kolejny tron, kolejny tron mi wywali, to będzie po zawodach po prostu. Mogę tą grę poddać. A, nic nie wywala. <laughs> O, jeszcze lepiej, dobra. To po prostu zajebiście teraz. Co ja mogę zrobić? Mam trzynaście kart i muszę wywalić pięć. Żeby dojść pięć? Nie, muszę wywalić, co ja gadam, siedem kart muszę wywalić. <laughs> Zajebiście po prostu. Tak, mogę wywalić jednego wróżbitę, jedno dziedzictwo, drugie dziedzictwo. Eee, jak wywalę kosmiczną osobliwość, to i tak nie odpalę dziedzictwo, bo mi wtasuje e, cmentarz, a na cmentarzu mam pierwszego stwora, którego potrzebuję, żeby kurczę blade uruchomić dziedzictwo, więc to się mija z celem. E, wyszukiwarkę, no powiedzmy, że wywalę to. Powiedzmy, że wywalę kamień, powiedzmy, że wywalę to. I dalej muszę wywalać, zajebiście. No to jest G G.
Tutaj nic już ten deck nie zrobi. Wywalę to. No i co teraz? Mogę odpalić sobie to i nawet nie mam, kurczę, ten, żadnych kart, żeby combo działało. Więc pozamiatane w tym momencie dla mnie. Nic tutaj nie zrobię. Nie ma kart siedem. Wieży mogę użyć, jeden damage mogę mu zadać. Się mija z celem. Mogę zagrać tego ziomka, wytargam sobie powiedzmy co cesarską wierność. Nie no, więzienie muszę wytargać, żeby jakieś combo złożyć, no ale co z tego, jak prawdopodobnie mi wywali znowu coś z ręki. Dobiorę sobie kartę, kolejny, pewnie tronem mi wywali. <coughs> Jakieś trzęsienie. Zajebiście. Pał? Nie, wywala z ręki. Więzienie. Pewnie. No więzienie, ziomek, czy nie więzienie, tylko ten, trony, Boże, na czym tu się zastanawiać. Dobra, to jest G G, ja nie będę tego kontynuował, bo to jest w topa w tym momencie. <laughs> dwadzieścia elo, zajebiście. Okej, to jeszcze jedną gierkę zagram tym śmiesznym deckiem i dam sobie spokój, po prostu chyba już więcej nie będę nagrywał z niego, bo mnie tylko denerwuje ten deck. Wolę sobie pograć czymś normalnym, niż się produkować z jakimś kurczę Sandalfonem. Eee... Dobra, czy ja to chcę? Nie chcę tego. O, troszkę lepiej. Niech będzie to, niech będzie to i let's go. No jest przynajmniej coś do komba w końcu. Są dwa razy obozowisko, jest rzeka klejnotów, jest jakiś kamień oświecenia, jest kurczę tron, więc sobie to odpalę. Jest dziadek. Mogę czymś blokować, więc jest nieźle. Dobra, teraz się tylko postarać, żeby to jak najszybciej na cmentarzu wylądowało. No jeszcze tylko potrzebuję dziedzictwa. <clears throat> Dziedzictwo plus jeszcze mm, więzienie albo, albo, albo kurczę pustkowie. Zresztą więzienie mogę sobie dziadkiem wytargać, więc nie będzie najgorzej. Zagrajmy to tutaj. Kolejnego stworka mam, którego, którym mogę coś zablokować, to w sumie wilczy, wilczy wartownik. Stworek to tak śmiesznie brzmi. Dobra, gościu tu będzie tańczył tymi swoimi jednostkami. mister Kowal. <laughs> Onki donki, jest dziedzictwo. Więc teraz trzeba go zmusić do tego, żeby w końcu się postarał i zakatrupił mi jakąś jednostkę. A ja w międzyczasie sobie odpalę kamycora, kam, kamycior oświecenia. Co, oświeciło mnie? No, dostałem jeszcze kosmiczną osobliwość. Jodzio. To i następna tura. A, to powinienem wygrać. Chyba że seria coś wymyśli, nie wiadomo, nie wiadomo co, ale seria to... No chyba że ma potęgę morza. <laughs> Zaraz, zaraz. Czy ona ma potęgę morza? To będzie totalny fail. Bo nic tronem nie zrobię. Dobra, jest coś na cmentarzu, tylko że teraz brakuje mi jeszcze więzienia. Onki donki. Takie coś, to w takim razie... Takie coś. Jak ja to mogę zrobić? Ja potrzebuję tych dwóch obozowisk po tym jak ten. Nie no, muszę zagrać tego dziadka. Tak czy siak. Coś takiego. Więzienie wytargam i teraz tak, odpalę to i to. Ale asasynów jeszcze nie mam, Boże, też potrzebuję asasynów, żeby ich zagrać po tym jak zagram więzienie. Jakieś jednostki, które będą ofensywne. Jakieś, które tu będą wbijały jakiś damage temu kurczę ziomkowi, Boże. A, no nic, to dobieramy karty dalej. Ten tutaj. Ten ziomek powiedzmy tutaj. Użyję sobie tego. Tylko co by tu wywalić? Dziadek, wartownik, wyszukiwarka, rzeka klejnotów, kamień oświecenia. Powiedzmy, że wywalę tą kosmiczną osobliwość. Co dalej? Nie, kosmiczną reorientację, Jezus. To może zostać, to może zostać, to może zostać. Jedną wyszukiwarkę wywalę i wywalę powiedzmy jedno pustkowie. Co mi doszło? Wyszukiwarka. No dobra, niech będzie. Liczyłem na jakiegoś asasyna, szczerze mówiąc. No i co teraz? No potrzebuję mieć co najmniej jednego asasyna, no on ma to pało, zajebiście. Ten sobie zginął, ten poleciał.
Jeszcze coś. Czy ja mam ołtarz cieni? Może dostałem kolejnego wartownika. Mam ołtarz cieni, dobra. To teraz sobie zagram to, to, to i let's go. <clears throat> No jak ma potęgę morza, no to jest, będzie fail ogród. Może nie ma potęgi morza, kto wie. No, tak czy siak jej nie zagra, nawet jak ma. Okej, Miodzio, dobiera kartę, to mi nawet pasuje. Tylko mi by pasowało dobrać teraz asasyna jakiegoś, Jesus Christ, po prostu. Mogę się wyleczyć tym od biedy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć punktów sobie wyleczę. Czy ja chcę to grać? Hmm. Ale to nie, nie będę się leczył, bo nie zablokuję. Dobra. Ponownie to. Ponownie to. Powiedzmy, że to jest asasyn w końcu, Jesus Christ. Dobra. Można odpalać kombosa w następnej turze. Mam dziedzictwa, mam kurczę kosmiczną, no tylko nie mam tego, z kolei dziadka znowu. Kurczę blade do orzechów. Pod tytułem Wróżbita. Wróżbita by mi styknął w tym deku teraz, znaczy w tym, w tym co mam na ręce. Bo w kolejnej turze mógłbym wytargać znowu. Znowu mógłbym wytargać sobie hmm, więzienie. Dobra, to dobiorę kartę. Pyk, asasyn. Dobiorę sobie kartę. Pyk, kosmiczna osobliwość, zajebiście. Tak, tron. Na pewno. Dziedzictwo. Ten ziomuś. A teraz co? Teraz, teraz, teraz co? To, może mi dojdzie jakiś dziadek. To. To. Kamycor oświecenia. Co dalej? Rzeka klejnotów. To, to jest siedem. Eee, czy styknie mi na ten? Na... Nie styknie. Dziadka. Do orzechów, powiedzmy. Dobra. Więzienie. Eee, w sumie mogłem zagrać rzekę i zagrać dwóch asasynów, kurczę blade. Aż, kurczę, nie pomyślałem. Coś takiego. Mam odpalić jeszcze to jedno i zagrać tego asasyna kolejnego? Nie, poczekam sobie. Dobra, następna tura.
Jest dziadek, elegancko. To mi się podoba w sam raz. Teraz tak. To już jest takie nudne, no co zrobić? Coś takiego. Boże, co ja zrobiłem? Jesus Christ, jaki fail. Się zagadałem. Nie, bez jaj. Oh my god. Najpierw kosmiczna osobliwość. Jesus Christ. No to bieda. Po prostu bieda. Skaszaniłem to. Totalnie. Dobra, w takim razie to odrzucimy. Z dziewięć. E, wyszukiwarka. Dawaj więzienie. sześć jest! Wygrzebałem się z tego jakoś. Teraz to jeszcze. E, to. To. Jesus, ale fart z tą wyszukiwarką. Boże. Żebym się zaczytałem, co ten ziomek gada do mnie i ten. Tylko skaszaniłem. Dobra, jak to zrobić teraz? Mogę się wyleczyć od biedy. Ile ma kart? dwadzieścia jeden. E, bang. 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 Teraz tak. Weźmy sobie tak. E, odrzućmy osobliwość. Tego ziomka można zagrać, to jest dziesięć kart. dziesięć kart. Teraz tak, tym się jeszcze wyleczę. Eee, no i to wszystko. Dalej wszystko, wszystko mi będzie dobierać karty, więc po prostu odpalimy wieżę. I osiem damage'u na klatę. Myślałem, że będzie dziewięć, to... Znaczy minus, o minus osiem było, tam damage'u było trochę więcej, ale myślałem, że będzie minus dziewięć. Okej, to wiem. To dzięki wielkie. Może jeszcze nagram jeden odcinek z tego Sandalfona, jakoś tak niespecjalnie chce mi się nim grać. Chociaż no, nawet fajne są te zwycięstwa, nim nie powiem. Ale tak jak widać, było masa rzeczy go kontruje, jakieś damirie, wydarzenia, kurcze, zaklęcia w stylu Potęga Morza. Także trochę ryzykowny jest ten deck, ale jak się uda nim wygrać, to jest całkiem, całkiem fajnie. Okej. No nic, to mówię, jeszcze może nagram z jeden, z jeden odcinek z tego decku, zobaczę, zastanowię się. No i to tyle na razie. Yy, także dzięki wielkie i do zobaczenia w następnych. Do widzenia. Do widzenia, do zobaczenia, czy też do usłyszenia, jak to woli. <laughs> Haha, na razie, cześć.